Serdeczna atmosfera i okazja do spotkania przy świątecznym stole. W Tułowicach po raz kolejny zorganizowano wyjątkowe spotkanie dla osób samotnych i potrzebujących.
Jak co roku, tydzień przed Bożym Narodzeniem przygotowaliśmy Wigilię dla osób samotnych i również tych osamotnionych z mieszkańców gminy Tułowice. Przygotowaliśmy 60 miejsc. Nie weryfikujemy osób, które przychodzą na naszą Wigilię i tych, którzy chcą spędzić ten okres przedświąteczny razem z nami. Dla każdego uczestnika naszej Wigilii przygotowaliśmy paczki.
Wydarzenie odbyło się dzięki ludziom dobrej woli, którzy od lat wspierają organizację Wigilii.
Chciałem podziękować też serdecznie dla mecenasów, sponsorów też dzisiejszej Wigilii, dla mieszkańców, a mianowicie już od wielu, wielu lat paczki funduje Kopalnia Odkrywkowa Surowców Drogowych z panem prezesem, a tutaj po raz pierwszy też słodkie upominki otrzymają mieszkańcy od naszego koła gospodyń i gospodarzy wiejskich w Tułowicach, za co bardzo, bardzo dziękuję też dla organizatorów, dla Ośrodka Pomocy Społecznej, Ośrodka Kultury, jak i tutaj dla księży z naszej parafii.
Wybierali się więc wszyscy, aby dać się zapisać, każdy do swego miasta.
W czasie przedświątecznego spotkania nie mogło zabraknąć życzeń.
Chciałbym życzyć wszystkim takiego błogosławionego czasu Bożego Narodzenia. Życzyć tego, aby Pan Jezus w Dzieciątku narodził się w sercach każdego z nas i abyśmy my Jego miłością mogli promieniować na tych wszystkich, których On postawi na drodze naszego życia, zaczynając oczywiście od tych naszych najbliższych, od naszych rodzin.
Na te święta życzę wszystkim obecnym tutaj, jak i wszystkim mieszkańcom całej naszej gminy i gościom, którzy będą, spełnienia marzeń, radości, wytchnienia spokoju troszeczkę, być może wyhamowania tego tempa życia.
Z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia życzymy Państwu wesołych świąt.